Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu w poniedziałek. Myślę, że jeszcze troszkę za wcześnie komentować, odnosić się do wczorajszych wyborów, bo to one jeszcze właściwie są niezakończone w części kraju. No tak czy inaczej, sądząc po frekwencji, która była no, całkiem przyzwoita, nie ma zwycięzców zdecydowanych. Są sami poranieni delikatnie. No ale ja nie dzisiaj o tym, znaczy ja nie o tym dzisiaj <laughs> Chcia, chciałem. Dzisiaj chciałem dwa słowa o prezydencie naszym, który za, nie zawetował, to bym przesadził, odesłał do Trybunału Konstytucyjnego ustawę o Krajowej Sieci Onkologicznej. Gość niespodziewany. Dzień dobry, panie Moritzu.
Ha, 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 ha. A, ja, e, co to ja miałem powiedzieć? Ja właściwie w tej sprawie, co mówił ten Polaski tutaj, ale ja inaczej ujmę to. A nie było jeszcze ballady kowbojskiej o e, tym takim antycznym e, Piłacie, co to mył e, ręce w pilnej potrzebie. Bardzo mocno. No to, e, to co? E, e, śpiewać czy gadać?
Nie ma co gadać. Niech pan śpiewa. Proszę.
Okej, okej, okej.
Jest w historii jeden prefekt, który wśród prefektów licznych zwyczaj miał umywać ręce nie ze względów higienicznych. Z tego co pamiętam z lekcji w pilnej czynił to potrzebie, a chodziło o to, żeby zdjąć odpowiedzialność z siebie. Niby całkiem prosta sprawa, ale nowy ma potencjał. W kraju, co nad wieprzem leży, rośnie groźna konkurencja. Mistrz ablucji kończyn górnych z ciemnogrodu się wyłania postać, co ma gigantyczną skłonność do rąk umywania. Teraz właśnie z pasją duma o formule dłoni mycia i na szali walki z Tuskiem w stanie jest postawić życie. Nie, nie swoje, uspokajam zwolenników prezydenta. Takim altruistą nie jest. Tutaj chodzi o pacjenta. Właśnie ręce umywając niczym ciemniak z koziej wólki, sieć onkologiczną rozciął i skierował ją do Julki. Każde mydło się wymydli, każde bydło się wypodli, jeszcze tylko roczek z hakiem, nawet się nie trzeba modlić.
Dziękuję bardzo serdecznie, panie Little Moritzu. Bardzo to była piękna ballada. Bardzo, bardzo. A teraz już yy, w kartka z kalendarza i nasz imienniczek. ósmego kwietnia dzisiaj jest, gdyby Państwo nie wiedzieli, poniedziałek i imieniny obchodzą w związku z tym Dionizy, Julia i Radosław, a także Amancjusz, Apolinary, Asynkryt, August, Cezary, Cezaryna, Ema, Emma, January, Julian, Makaria, Maksyma, Perpet, Perpetuus i Walter. I wszystkiego dobrego Państwu solenizantom. Nietypowe święta mamy, mamy. Międzynarodowy Dzień Romów dzisiaj jest, Międzynarodowy Dzień Opozycji przeciw G M O oraz Dzień Miłośników Zoo. Yy, no. Przysłowie na dziś. Choć już w kwietniu słonko grzeje, nieraz pole śnieg zawieje. To antyczne troszkę przysłowie, no bo ten klimat to już wspominałem. Yy, cycat nie, ale za to będzie, będzie bącik Kasi na koniec i moje peregrynacje ostatnie, tak sobie leżałem, kombinowałem i popatrzyłem i nie było jeszcze czegoś takiego. Tarcie od pyłu. Dziękuję Państwu serdecznie. No, do jutra, do jutra.